Witam serdecznie. Wędkarski BuBa z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo zaczynam filmik, bo z mojego mieszkania. 18 października, niedziela. Troszeczkę wolniejsze popołudnie. Wyruszamy dzisiaj z Radosławem na Jarosławki. Najprawdopodobniej będzie to nasza ostatnia zasiadka w tym roku na łowisku komercyjnym. No i w związku z tym, że mam dzisiaj troszeczkę wolnego czasu po południu, to postanowiłem uwiązać sobie jeszcze przypony. Przypony z ostatniej zasiadki, którą oglądaliście na dzikiej wodzie, można by było wykorzystać również na tej zasiadce, ponieważ haki są ostre. Ale ja jednak mam jakieś takie przekonanie, że jak nie oddały tego, co chcieliśmy, to warto pokombinować, zawiązać nowe. Hak jest bardzo ostry i do rzeczy. Radziu kończy pracę o godzinie 19, także wyruszymy dosyć późno. Na miejscu będziemy już po zmroku. Nie jest to dla nas żaden problem, ponieważ no, w tym roku zdarzały się zasiadki, na które dojeżdżaliśmy już właśnie jak już było ciemno na dworzu i wtedy trzeba było się rozwijać, ale wydaje mi się, że to nie jest jakiś wielki problem. Ważne, żeby tam być, ważne, żeby być nad wodą, ważne, że udało się dobę jakąś nam wspólnie razem zaplanować. No i ruszamy, tak? Teraz w tej chwili jest godzina 17:30. Radziu, ty jeszcze nic nie wiesz, ten przyponik, który teraz właśnie wiążę, jest dla ciebie. No nie miałeś czasu, nie miałeś kiedy się przygotować do tego, także dostaniesz ode mnie dzisiaj dwa prezenty na nockę i mam nadzieję, że oddadzą ci życiówkę. Tak, życiówkę, wierzę w nią, że na ten przypon albo ten drugi, który za chwileczkę uwiążę, będzie życiówka. A wy, kochani, trzymajcie kciuki za udaną zasiadkę i zapraszam was serdecznie do filmu, ponieważ teraz robię wstęp, nad wodą będzie ciemno, będziemy się musieli szybko rozwijać. Wydaje mi się, że na 21 zajedziemy na miejsce. No i tyle. Do zobaczenia nad wodą. Hej! Tutaj mam plasterki i przypony. Idziemy do Radzia, żeby sobie wybrał niespodziankę ode mnie. Wsadź
Siemaneczko.
rękę i zamieszaj, kolego.
I co mam losować?
No zobaczymy, co do góry wyjmiesz.
Aha.
Wiesz. O panie, aż trzy wyjąłeś, czy dwa? Trzy.
3.
To dwa są z tego dla ciebie, a tutaj jeszcze jest jeden w środku i dwa są dla mnie.
Aha.
Powiązałem tak perfekt od A do Z, ale przede wszystkim z myślą, żeby ci podarować dzisiaj na tej zasiadce i zapowiedziałem życiówkę u ciebie. Wchodzisz w to?
No pewnie, że wchodzę.
Witamy z nadwody, witamy z Jarosławek. Tak jak mówiłem jeszcze w domu, jak byłem. <clears throat> Sorry, bo trochę kataru. Przywitał nas deszcz, przywitała nas paskudna pogoda. No i co? No i siąpi ten deszczyk, jest dosyć wilgotno. Temperatura w granicach 10 stopni Celsjusza, która się utrzymuje od 3-4 dni, taka sama. Także to jest dobre, bo była taka fala ochłodzeń jakiś czas temu, jest 5-6 dni temu, nie?
No, była temperatura dużo niższa, także
Dużo niższa i odczuwalna to już w ogóle na minusie.
teraz się trochę ustabilizowała.
My przyjechaliśmy na jedną dobę, bo tego jeszcze nie mówiłem. No co, no godzina jest 21, chyba trochę po 21, także jesteśmy na miejscu, rozwijamy się.
Jakoś tam <clears throat> nie patrzymy na czas, bo jak zwykle późno przyjechaliśmy na łowisko, także chcemy się jak najszybciej rozwinąć.
No, patrzymy na czas. <laughs> Patrzymy na czas, jakoś tam zerkamy, ale wiadomo, no bez spiny, na luzie, tak?
No,
Także no mam nadzieję, że się zameldujemy do północy jeszcze z jakimś miśkiem. Działamy.
hejka.
Bardzo pomału dzisiaj nam to wszystko idzie, bardzo niesprawnie. Nie chcę tutaj narzekać, że zaskoczył nas deszcz albo warunki pogodowe. No ale jakoś tak, kurde, no niesprawnie, niesprawnie. Nie układa się tak, jakbyśmy tego chcieli. Jest godzina 23:30, ja można powiedzieć dopiero od tego momentu mam zestawy w wodzie, bo tu miałem różne akcje, wiązania i tak dalej. Radek w tym czasie ponęcił i zastosował taktykę bardzo nie fair, mówię wam, bardzo nie fair. Niech sam opowie zainteresowany, co zrobił, żeby mieć przewagę.
No, zdarzył się nieszczęśliwy wypadek, bo podczas nęcenia zerwał mi się spomb. Nie było to żadne działanie umyślne, tak jak tutaj kolega BuBa mi <laughs> podpowiada. No wypadek zdarza się, każdemu się może zdarzyć, także szkoda trochę, bo trochę tego jedzonka dla ryb mieliśmy.
Czekaj, zgaśmy może latarki, będzie lepiej widać nas. O, teraz jest lepiej. No nie trochę jedzonka mieliśmy, tylko trochę jedzonka mamy i... Ile minęło? 20 minut od tego, jak zerwałeś tego spomba, mój mózg pracuje cały czas. Słuchajcie, no nie mamy jak zanęcić, tak? Nie wolno tutaj wywozić, nie mamy nawet czym wywozić, nie mamy spomba, nie mamy nic. No ale mamy kulki, pelet i kukurydzę, żeby sobie zanęcić miejscóweczkę. Nie chcieliśmy bardzo dużo dzisiaj sypać, nie wiadomo jaki górek robić dywanów, ponieważ jest jedna doba. Ale żeby coś na tym dniu się zadziało, wiadomo, zawsze warto coś tam podsypać.
Pewnie.
I wpadłem na taki pomysł, Przeszedłem się w lewo, w prawo, tutaj przy brzegu. Zobaczyłem, jak wygląda linia brzegowa i są takie krzaczki przy wodzie. No tak będę się starał próbować w nocy, szczególnie teraz, poszukać ryby tutaj przy brzegu, może coś mi podejdzie. Na pewno jednego kija sobie zanęcę gdzieś bardzo dosłownie, nie wiem, 5-10 metrów, ile mi się uda rękami sypnąć tym frutem karpiowym. No zobaczymy, no to jest jedyne wyjście, bo inaczej nie mamy jak zanęcić. Zostały nam materiały PVA i tak będziemy łowić przez całą dobę. A ty chcesz coś dodać do tego? Bo powiem ci, kolego, że strasznie mnie załatwiłeś, nie? Przygotowywałem się wszystko tu elegancko, już słyszę, jak kolega tam spombuje. I nagle co? Pi! Mówię, co się stało? Pewnie mój rzut nie wyszedł, nie? Wraca bez spomba.
No mi się udało minimalnie zanęcić, ale...
Minimalnie. To już miałeś dwa baty masz zanęcone. Minimalnie mu się udało zanęcić. Zanęcił sobie obydwa kije, kurde, i teraz zarzuca. A zaraz będzie miał karpia pewnie na macie, ja będę siedział jak kołek.
No nie będzie tak źle. Jeszcze mamy materiały PVA, także...
No ale wiesz, ma te...
Jedyne co nas ratuje.
No, zobaczymy. Ogólnie mówiąc, że tak powiem, wszystko się skomplikowało delikatnie, no ale co, no przecież nie zwiniemy się i nie pojedziemy do domu, nie?
To gdzie nęcimy? Tu bliżej brzegu. Tak jak mówiłeś wcześniej.
No ja myślałem, żeby tego drugiego kija postawić właśnie bliżej brzegu, po jednej wędce. No skoro nie mamy tego spomba i nie możemy nęcić, to na noc tym bardziej, w dzień też będzie można spróbować.
No właśnie.
Znaczy wiesz co, to tak jak patrzyliśmy, to z prawej strony są te trzciny, a z lewej strony jest ten krzak w wodzie. No to decyzję zostawiam tobie. Lewa albo prawa.
Nie no, tak myślałem, żeby od tego krzaka spróbować. Przy tym krzaku najpierw.
Przy tym krzaku?
No. Najwyżej się potem zmieni. Nad ranem najwyżej zmienimy miejscówkę.
No dobra. No dobra, no to koło tego krzaka idziemy, tam wstawiamy po kiju. To idź, wbijaj tam widły. A ja zostaję w takiej oto wiacie. O, bo deszcz cały czas pada, także nie mogę sobie z kamerką wyjść. Zabrałem się za rozparanie grilla. Trzeba będzie coś przekąsić. I będziemy siedzieć sobie, no. Zobaczymy, do której wytrzymamy. Czekamy, aż trochę przestanie padać, żeby namiot rozbić. W oczekiwaniu na jesiennego cyprinusa. Godzina 12:30 w nocy. Ostatnia doba na łowisku komercyjnym w tym roku. Nie ostatnia doba na karpiowaniu w tym roku, ponieważ jeszcze się wybieramy na dziką wodę, na ciepły kanał elektrowni.
Natomiast jeśli chodzi o łowiska komercyjne, no to będzie najprawdopodobniej to nasza ostatnia zasiadka. No i bardzo miło byłoby, jakby na tej zasiadce udało się chociaż jakiegoś jednego karpia wyholować. No zobaczymy. Co? Wbiłeś widełki?
No jak? Już czekają.
A masz gotowego trzeciego kija?
Jeszcze tylko zestaw muszę.
Przebierz tą bluzę, słuchaj, bo ci przemoknie przez inne ciuchy.
Zestaw muszę tylko przywiązać jeszcze i trzeci kijaszek będzie w wodzie, nie?
No, idziemy nęcić tam, tak?
Dokładnie. Ale nabijam PV-kę, nie? Bo po braniu jesteśmy.
No, dokładnie, mieliśmy po braniu. Także meldujemy się. Godzina nie wiemy, która jest, ale ja podejrzewam, że będzie gdzieś w pół do drugiej. A radził. O. Dobry wieczór. Albo już niedługo dzień dobry. Nie, no myślę, że gdzieś później niż druga to nie będzie, Radek jeszcze.
Nie wiem, nie byłem taki pewien.
Mieliśmy po jednym braniu. No i obstawiamy w ciemno, że to były jesiotry. No bo to nie były takie pełne odjazdy, tylko takie przerywane. Nie udało się zaciąć rybki. Przed chwilą Radek miał podobne branie. Pobiegł do wędki, no i co się wydarzyło? Zaciąłeś, nie było ryby już, nie?
No dać taki sam pusty odjazd, nie?
Pusty odjazd. No, podejrzewamy, że jesiotry gryzą.
No na 90% to były jesiotry.
Chociaż teraz trochę deszcz przestał padać, jakieś tam 2-3 spławy nawet się pojawiły takie karpiowe. No i może się coś ruszy jeszcze, kurczę, przed snem. Musimy namiot jeszcze rozbić.
No musimy, musimy.
No, jeszcze namiotu nie mamy rozbitego nawet, także tyle na tą chwilę. Do usłyszenia.
Hejka.
Radek,
Nawijaj.
jak się czujesz?
No jak zawsze na zasiadce, nie?
Czyli?
No lepiej być nie może.
No powiedz, jakie to jest uczucie?
Jak będzie balon na macie, to nawet nie trzeba będzie opowiadać, nie? Bo to będzie widać.
Czyli dalsza relacja z zasiadki jednodobowej, ostatniej tegorocznej na łowisku w Jarosławkach. Trwa dzień. W nocy się kompletnie nic nie działo, oprócz tych dwóch pustych odjazdów, co mieliśmy. No co, no kompletnie woda, jak widać, spokojna, cicha. Może ze trzy spławy widzieliśmy. Typowa jesień, zimno. Wędkarzy na łowisku jest raz, dwa, trzy, cztery ekipy bodajże. I też nie słychać, żeby coś się działo u nich, także wszyscy są bez brania, nawet jesiotry nie współpracują. A powiem szczerze, że liczyłem na to, że jak nie będą karpie brały, to chociaż się pobawimy z tymi rybami. Ale nawet jesiotry nie żerują, także no. Zobaczymy, może się uda honor uratować. Jest godzina teraz gdzieś, myślę, 14. Radził będzie koło 14 gdzieś, nie?
Będzie.
No, gdzieś koło 14 godziny, także zostajemy do ciemnego, do 20. Ciemno to już się o 18 zrobi. No i co, Radek, trzeba honor uratować tej zasiadki, czy nie?
No przydałoby się jak najbardziej.
Jak na razie to widzę, honor ratujesz na grillu.
Coś trzeba przegryźć, żeby mieć siłę holować.
<laughs> Oby, oby.
Oby było co.
Oby tak było, no. <clears throat> No co zrobić, takie są uroki jesieni. Woda już jest zimna. Tam jakaś ekipa przyjechała dzisiaj z rana, ale też są na razie bez brania. Pozdrawiamy chłopaki, jakbyście oglądali. No i ciężko jest zrobić branie. Już pomijając ten fakt, że jesteśmy bez spomba, bo o tym było już mówione na początku filmu.
Nie ma jak zanęcić, ale o tej porze roku, jak woda jest zimna, to też nie ma co za dużo nęcić, także taka większa PV-ka powinna wystarczać, no ale niestety nie wystarcza na razie. I tak smutny troszeczkę taki krajobraz się robi. Zima przed nami. Trzeba się niestety z tym pogodzić. Nikt z wędkarzy tego nie lubi, niestety, ale no takie są uroki mieszkania w tym kraju. Mamy bardzo długo zimno, bardzo długo ciemno. I w tym okresie trzeba sobie jakoś ten czas umilać. Ci, co łowią pod lodem, to pewnie już się nie mogą doczekać większych mrozów. Ja również lubię powędkować tą techniką. Może nie akurat karpie w tym przypadku, ale zawsze jakieś rozerwanie się od rzeczywistości jest. Natomiast jeśli chodzi o karpiowanie, no to na szczęście mamy w okolicy około 35 km od miasta, w którym mieszkamy, elektrownię z ciepłym kanałem, gdzie pływają jakieś cyprynusy jeszcze, także wydaje mi się, że jak ruszymy tyłki w to zimno, Radziu, to pojedziemy na ciepły kanał ze dwa razy chociaż na jakąś zasiadkę.
No ja już się nie mogę doczekać. Niech się tylko troszeczkę chłodniej zrobi, mroźniej, to będzie można próbować już.
No dobra, no to skoro tak optymistycznie podchodzisz, kolego, do tego, no to ja jestem jak najbardziej za, bo dla mnie pogoda to nie ma znaczenia. Jak będą jakieś duże mrozy, Radek to weźmie się na wyżej tą przyczepę kampingową, zorganizuje i damy radę.
O, w przyczepie to już będzie elegancko, jak się uda.
Jak się uda, no będziemy planować. Tymczasem co? No, wrzucamy kurczaczki na ruszt i czekamy na to, żeby honor uratować Jarosławek jednej doby.
Tak jest, na honorowe ryby.
Chyba się za dużo naoglądałeś, kolego. Wędkarskiego Buby.
Aha, no właśnie.
<laughs>
Ale co? Kiedy jak nie teraz, nie?
Gdzie ty idziesz z tą wędką?
No idę tam na koniec zobaczyć.
<laughs> Jak ze spinningiem. No idę tam na koniec zobaczyć.
Położyć zestawik na przedostatni wyrzut. W twoim stylu.
Czy tam
No tam te krzaczki przy brzegu, no blisko.
pod te krzaczki tam, tak? Mhm. No dobra, trzeba próbować. O, łabędźki przyleciały sobie. Zauważyliśmy, że bardzo woda spadła w Jarosławkach. Nie wiemy, co jest powodem tego. Jak będziemy zjeżdżać, to zapytam się tam na bazie, dlaczego tak się stało, ale na moje oko to dobry metr. Ta woda spadła. Aż to wygląda tak średnio, mówiąc szczerze. Nie wiem, czy to ma też wpływ na żerowanie ryb, czy nie ma, ale zaraz wam pokażę przy brzegu, jak to wygląda.
Radziu zarzucił dokładnie tam, gdzie miał nie zarzucić. Ale to już jest standard. Nie, Radziu? Radziu? Czemu nie posłuchasz się kolegi i nie będziesz za głowy rzucał? Tylko bokiem. Co?
Miało być bliżej brzegu trochę, ale
No zobaczcie, jak to wygląda. Płcizna. Dosłownie. Woda spadła. Zostawiasz tu? Myślałem, żebyś bardziej tam pod te krzaczki rzucił. Tutaj gdzieś w tych rejonach, nie?
z godzinkę niech postoi. Co myślisz?
No nie wiem, stary, jak uważasz. Ja chyba raz tutaj w tym miejscu stałem, łowiłem na tym stanowisku, ale to właśnie bardziej brania robiłem właśnie bardziej, tak jak ty rzuciłeś, ale to tak jeszcze z 50 metrów dalej, przy połowie, albo właśnie tu po lewej stronie, nie? Tutaj brania robiłem.
No.
A tu blisko nic mi nie brało. No ogólnie to będzie ciężko cokolwiek jeszcze dzisiaj wydubać. No i zobaczcie, jak to wygląda. To przyjeżdża tutaj na Jarosławki, to pewnie zna ten melioracyjny mały tutaj ciek. I tutaj zazwyczaj zawsze jest tak, że nie widać dna. A w tej chwili można wejść sobie normalnie w kaloszach i się nie utonie. Normalnie widać dno, wszystko widać. Ryb nie ma. Tu zawsze dosyć dużo karpików pływa. Często je karmię pop-upami. No ale teraz jak widzicie, nie ma tutaj ryb. Brzeg jest, o zobaczcie, ile woda spadła. Tak jak ta trawa, co widać, to dokładnie dotąd jest woda normalnie. Także dziwne rzeczy się tutaj chyba działy. Nie wiem, czy przez tą suszę, czy przez coś innego. Może jakąś awarię mieli, a my nic nie wiemy.
Nie wiem, strasznie niski poziom.
Strasznie niski poziom. Przeleciał samolot, a to znak, że...
Musi wywinąć z wolnego biegu.
I co ja teraz powiem widzom?
Co? Najgorszy moment dla każdego wędkarza. Zwijanie kijów.
No dobrze, no ale co ja teraz powiem widzom? Dlaczego nie było ryby w filmie?
Dlaczego nie było? Nie żerowały, woda już trochę za zimna.
A to mi się śniło, że ty SPOMBa urwałeś dzisiaj w namiocie.
<laughs> A ty dalej z tym spombem. To też miało może jakiś mały wpływ, minimalny. No ale co? Zdarza się. Tobie się zdarzyło, mi się zdarzyło.
Zwinęliśmy sprzęt, spakowaliśmy się już, także po jednej dobie wracamy do domu z podkulonym ogonem, jak to mówią. Trudno. Trzeba podnieść głowę i żyć nadzieją o kolejnej zasiadce. Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się, hej.